Witam. Dziś mamy jedną z kolejnych nowości od MTS Technik, a mianowicie gwint MTSGWNI01. Jest to gwint do Nissana 350Z i Infiniti G35. Ok. No i dobra. Jeśli ktoś nie zna MTS-a, to jak w innych mamy tak zwany w cudzysłowie złoty ocynk, mamy anodowane na czarno elementy typu nakrętka, czapki i tak dalej, regulacje tylne też będą anodowane i nakrętka hexacoil, czyli nakrętka, która nie ma kontry typowej pod spodem drugiej, tylko jest to nakrętka rozprężna, tutaj ściągana później tym imbusem, co ułatwia regulację wysokości na gwincie. Jakość spawów z MTS Technik bardzo fajna. Powłoka również, to jest troszeczkę lepsza powłoka niż ta typowa srebrna. No i ważną rzeczą jest to, że sprężyny produkowane są przez Eibacha dla obecnie już wszystkich gwintów MTS Technik. W zestawie jest również osłona z odbojem, więc co nam pozostaje, to przełożyć górne mocowanie i montować amortyzator do auta. Tutaj mamy amortyzatory tylne, gdzie również w zestawie znajduje się osłona i odbój. Obydwa tyły identyczne. Ok. Drugi amortyzator przedni. Nie mamy tutaj rozróżnienia na prawy, lewy. Oba są z przodu identyczne. Pozostaje nam tutaj jeszcze kluczyk do regulacji. Jest tak jak wspomniałem jeden, bo ta nakrętka jest jedna. O, tam są jeszcze papiery, ale to nas mało interesuje. Zostały nam jeszcze sprężyny tylne i regulacje do nich.
Także tu mamy również czarną anodowaną regulację z plastikiem dodatkowo, aby się nam to nie tarło, nie piszczało, nie kwiczało podczas pracy. I mamy sprężyny tylne, więc tak wygląda zestaw na tył. Sprężyna również jest, jak widać, od Eibacha. No i ten zestaw Respo z tyłu z helperem. Tak to w tym aucie wygląda. Może się nie przewróci. Regulacja druga. I oczywiście drugi komplecik sprężyna z helperem też. Także zestaw do 350 Nissana Infiniti G35. Zapraszamy, cześć.